Masa cząsteczkowa. Masa cząsteczkowa to suma mas wszystkich atomów wchodzących w skład cząsteczki. Obliczmy przykładową masę cząsteczkową. Dany jest tlenek węgla 4, czyli dwutlenek węgla. W jego skład wchodzi jeden atom węgla, którego masa atomowa wynosi 12 unitów, oraz dwa atomy tlenu o łącznej masie 32 unitów. Masa cząsteczkowa CO2 będzie więc równa sumie 12 i 32 unitów, co daje nam 44 unity.